Wyruszyłem w drogę. Miałem cel. Znaleźć szczęście. Ono może być wszędzie. I nie chodzi mi o wielkie, okrągłe jak dziesięć milionów szczęście. Szczęście to wschód i zachód słońca. To deszcz, to rzeka, praca i pasja. Tak jadąc, zrozumiałem, że szczęścia trzeba szukać u siebie. W ten sposób dotarłem do miejsca, gdzie często gościłem, ale nigdy nie próbowałem odkryć tam szczęścia. Ale jak odkryć szczęście, kiedy skrywa je historia? Miejscowość tą zwano kiedyś Łysobykami. Bydło w tym rejonie miało szczególną cechę – łyse białe głowy. Stąd nazwa i byk w herbie gminy. O historii dużo powiedzieć by mogły przydrożne krzyże. Krzyż w Przytocznie, pamiątka powstania listopadowego i bitwy łysobyckiej oraz krzyże w Skarbicieszu, postawione po epidemii cholery w dziewiętnastym wieku. Od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego piątego roku wieś nosi nazwę Jeziorzany. Ponad trzysta lat tutejszej parafii pod wezwaniem Trójcy Świętej to w Jeziorzanach najdłuższa historia i przykład sztuki sakralnej. O ówczesnym rzemiośle i sztuce mówią piękne drewniane sklepienie i witraże. I te legendy, że kościół Żydzi ufundowali, by rozwijać handel, że biskupowi z Siedlec tak spodobał się parafialny obraz Leona Wyczółkowskiego Chrystus w grobie, że obraz zarekwirował. Proboszcz Mieczysław Mikulski nie ma wątpliwości.
Szczęście to Bóg, wiara i miłość.
Nad rozlewiskiem rzeki Wieprz od wieków życie toczyło się wokół rybołówstwa. To rzeka i nieujarzmiona natura wyznaczały rytm życia ludzi. Mieszkańcy pielęgnują tradycję. Wioska rybacka Jeziorzany to obecnie raj dla wędkarzy, ornitologów, miłośników spokoju, ciszy i dziewiczej przyrody.
To magiczne miejsce dla poszukiwaczy czasu minionego. Warto się tu zgubić. Tylko czy mieszkańcy doceniają to szczęście?
Panie, szczęście tylko w bajkach występuje.
A więc sprawdźmy, gdzie w Jeziorzanach najwięcej bajek. W tutejszej bibliotece szczęścia jest pod dostatkiem. Ponad osiem tysięcy pozycji, od Norwida do bajki braci Grimm.
Tu jest dobre miejsce na poszukiwanie kości dinozaura. Ale Duduś myślał o czymś zupełnie innym. Odważny i bohater.
Pani dyrektor Małgorzata Szabelska lubi czytać dzieciom bajki.
Znowu zanurkował. No i jakie było najgłośniejsze? Jedziemy wesoło!
Dzieci są szczęśliwe.
Hurra, klapa, jedziemy.
To fakt. Teraz, kiedy jestem dorosły, wiem, że szczęście na pewno znajdę w szkole. Dzieciństwo to najpiękniejszy okres życia. Problemy i obowiązki nie przytłaczają. Tylko czy dzieci to wiedzą? Muszę im to powiedzieć. W szkole podstawowej w Jeziorzanach nie będę miał z tym problemu. Tu cała szkoła liczy dwudziestu trzech uczniów. Pani dyrektor Zofia Domińska uczy matematyki. Każdego ucznia zna po imieniu. Na każdej lekcji sprawdzane są wszystkie prace domowe. Jak im więc wytłumaczyć, że są szczęśliwe? Trudniej będzie to oznajmić w szkole w Przytocznie. Tu w podstawówce i gimnazjum uczy się przeszło dwieście dzieci. Po nowoczesnym budynku oprowadza mnie wicedyrektor Małgorzata Szabelska. Trochę się tu pozmieniało, odkąd skończyłem szkołę. Dzieci nie grają w hacele ani bierki, w klasach nie stoją komputery, przerwy spędzają na stołówce lub świetlicy, rozmawiając przez komórki. Zdawałoby się, że to tak niedawno, a tak dużo się zmieniło. Czy chłopcy nadal marzą, by zostać strażakiem?
Strażakiem? Tak, chcę zostać strażakiem. <laughs>
Blisko, bo nie wiemy, co się dzieje. Panowie, każdy hełm, rękawice, proszę się przygotować odpowiednio. dziewięć dziewięć osiem, zgłoś się do czterysta pięćdziesiąt siedem trzydzieści sześć. Jeszcze mamy ogień.
Jak zostać strażakiem? Najprościej zacząć w Ochotniczej Straży Pożarnej. W gminie jest dziewięć jednostek. Każda wyposażona w wóz bojowy, remizę, odpowiednie stroje i osprzęt. Lecz straż to przede wszystkim strażacy, ludzie z sercem do ratowania i pomagania. Dużo ich pracy bierze się z ludzkiej głupoty i bezmyślności. Gdyby nie ich interwencje, każdego roku w popiół obracałyby się setki hektarów łąk, lasów, upraw. Czasami ich interwencje ratują ludzkie życie. Wielu mieszkańców hoduje tu konie. To taka malownicza tradycja tego regionu.
I found love, and it's the love I've always wanted. No more tears in the night. My man has finally come around. No more crying. It's so much more than I ever wanted.
Wieczorem pojechałem do piekarni. Szczęście ukryte w piekarni?
All the things
Tak, w zapachu chleba, ciężkiej pracy do rana. W piekarni G S w Przytocznie przetrwał tradycyjny sposób wypieku. W węglowym piecu chlebowym całą noc powstaje pieczywo, by rano trafić do sklepów.
you could never, never imagine how long my heart is waiting for this day.
A w piątek rano w Przytocznie targ. Zwykły kawałek trawiastego placu zmienia się w gminne centrum handlu. Być tu to mus. Setki stoisk, straganów, wozów. Można wybierać, przebierać, przymierzać i co najważniejsze, targować. Bo to targ przecież, a smak świeżego chleba, rzodkiewki, pomidorów prosto z krzaka to prawdziwe szczęście. Szczęścia potrzebujemy szczególnie kiedy mamy pecha. A kiedy mamy awarię, szczęście to spotkanie dobrych ludzi i dobrego mechanika. Michał Więsek jest mechanikiem i właścicielem zakładu. Naprawa jest poważna. To chwilę potrwa, więc poczekam w parku.
Założył warsztat dzięki unijnej dotacji. Rozwija swój biznes, bo lubi samochody i swoją pracę.
Jak komuś się coś popsuje, nigdy nie odmówiłem pomocy, zapraszam, będziemy naprawiać.
Co łączy mrożone desery owocowe z Jeziorzanami? Chłodnia, potocznie zwana u Araba, od koloru skóry pierwszego właściciela. Teraz właściciel jest całkowicie polski, ma ponad stu pracowników, a zakład przetwarza owoce w mrożonki, które trafiają do jogurtów, lodów, deserów w kraju i za granicą.
Odbiorcami naszych produktów są takie firmy jak H I P, Nestle, no i w zasadzie duże, znaczące firmy na zachodzie.
Pewnie ktoś powie, mieć szczęście to mieć powodzenie wśród kobiet. W celu zapewnienia sobie powodzenia udałem się do fryzjera. Pani Jola Wolińska prowadzi zakład w Jeziorzanach od ponad trzech lat. Na brak zajęcia nie narzeka. Nie przyjęła bez kolejki, bo dziś wieczorem mam w Domu Kultury spotkanie z dziewczynami z zespołu. W sumie zespoły są dwa. Jeden z Krępy, drugi z Przytoczna. Spotykają się regularnie, przygotowując repertuar na gminne uroczystości. Grają, śpiewają, bawiąc się przy tym. Elegancko ubrany czerpią radość ze wspólnego muzykowania. Szczęście ustawowo jest w urzędzie gminy. W urzędzie stanu cywilnego pary ślubują sobie miłość. Ciężką pracę co cztery lata ślubuje wójt. Zarządzanie taką gminą to bardziej wyzwanie niż szczęście. Każdego dnia wójt Jarosław Radomski musi decydować, jak budować wodociąg, oczyszczalnię ścieków, remontować gminne lokale, drogi, skwerki, boiska, tak żeby w budżecie zostało jeszcze na oświatę, kulturę, pomoc społeczną i inne. Gmina to krajowy lider w pozyskiwaniu środków unijnych. Mamy piękne boisko ze sztucznym oświetleniem, ale na prąd, jak widać, brakuje. Wiele osób uważa, że szczęście daje alkohol. Dużo alkoholu. Żeby to sprawdzić, udałem się tam, gdzie jest go najwięcej. Do źródła, do gorzelni w Przytocznie.
Właścicielem jest Ryszard Kraciuk, który oprócz gorzelni prowadzi hodowlę koni, bydła, danieli, stawy rybne oraz gospodarstwo agroturystyczne. Konie wystawia w zawodach zaprzęgowych oraz na pokazach hodowlanych. Dla niektórych szczęściem jest przejażdżka wyścigową bryczką. Faktycznie, alkohol leje się gęstym strumieniem, ale spróbować go się nie da. Szczęście zamknięte w kolumnie rektyfikacyjnej, opieczętowane szczelnie przez Izbę Skarbową.
Ma świetne efekty i to po prostu kosztuje.
Szczęściem jest mieć pasję. Pasja to tworzenie.
dwadzieścia cztery tony uciągnie spokojnie. Po prostu na przykład jest wymiar powiedzmy trzy metry, to się to, po prostu wszystko się dzieli przez trzydzieści dwa.
Jedni tworzą dzieła misterne. Jakub Frasek z Przytoczna jest agromodelarzem. Tworzy makiety maszyn rolniczych. Wykonanie jednej zajmuje mu czasem miesiąc.
Dla mnie pasją po prostu nie jest o to, żeby to robić dla kogoś, tylko po prostu, żeby mieć satysfakcję z tego. Bo modele kupowane tego nie oddają.
Inni tworzą duże, skomplikowane konstrukcje. Waldemar Adamczyk z Jeziorzan jest konstruktorem pojazdów trójkołowych zwanych trajkami. Obecna konstrukcja jest najbardziej zaawansowana. Jej wykonanie zajmie mu dwa lata. Ma sześciocylindrowy silnik z przodu oraz giętą, trudno do skonstruowania ramę.
To znaczy trzeba kasku.
No.
Jak jest y, tak.
A jasne. I na motor nie trzeba mieć yy, prawo jazdy.
Prawo jazdy. Tak.
Praca, pasja i tworzenie może przenieść nas do historii. Pan Stefan Ciołek, sołtys Przytoczna, poświęcił rok na odnowienie przydrożnej kapliczki. Teraz święty Jan przetrwa kolejne dwieście lat, a wraz z nim imię pana Stefana wyryte na kapliczce.
Szczęście jest, gdy udaje się pogodzić pracę z pasją. Rób to, co lubisz, a nigdy nie będziesz musiał pracować.
Drewno naprawdę bardzo, bardzo wysokiej jakości. Z tego drewna może pan postawić dom, ja panu gwarantuję.
Tak pan Stanisław Konarski, właściciel lokalnego tartaku, podchodzi do drewna.
Pan na drewnie ogromny, mówię pana, myślę, że jeszcze
Jego firma zatrudnia dziewięć osób. Właściciel wraz z synem wszystkiego dogląda osobiście. Kupno dobrego drewna to prawdziwa sztuka. Jak zapewnia właściciel, kto lubi swoją pracę, to nawet w małej gminie będzie robić wielkie rzeczy.
nie ma powodu do narzekań. Oby się nic nie wydarzyło, co, co by pozwoliło być niezadowolonym. Było mi miło.
Tak też i ja znalazłem pracę. Tu w Jeziorzanach. Kieruję Gminnym Ośrodkiem Kultury. Mam mikroskopijny budżet, kilkoro z dobrego serca pomocników, żadnego etatowego pracownika. Lubię swoją pracę. Mam dwie sprawne ręce, chęci, głowę pełną pomysłów. Przez to możliwości prawie nieograniczone.
Również zapraszam na turnieje szachowe.
A szczęście? To dawanie ludziom radości, wytchnienia w ich codziennym życiu. Tworzenie przenosi nas do historii. Warto robić marzannę, tylko po to, by ją utopić. Rywalizować w turniejach szachowych, konkursach tańca, śpiewać, bawić się na gminnych imprezach. Z pomocą wójta postawiłem sobie za cel przyciąganie małej gminy do świata.
Zapraszamy do zabawy.
Pokazujemy, że choć nie mamy wspaniałych dróg, nie mamy drogich hoteli i wykwintnych restauracji, to możemy zaoferować coś bezcennego. Wytchnienie od zgiełku wielkiego świata. Szczęście trzeba umieć znaleźć u siebie. Widzieć i docenić tu i teraz. Nie szukać go zbyt głęboko. Nie szukać go w telewizji, kolekturze, alkoholu, bo może okazać się, że umrzemy nie zaznawszy szczęścia.